To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Liderzy europejskich państw rozmawiali na temat wysłania wojsk na Ukrainę po ewentualnym zawarciu pokoju. Szczyt odbył się w Paryżu, a obecni byli przedstawiciele Francji, Niemiec, Polski, Hiszpanii, Włoch i Danii oraz przewodnicząca Komisji Europejskiej i sekretarz generalny NATO. Francja zaproponowała omówienie pomysłu wysłania na Ukrainę sił bezpieczeństwa, które znajdowałyby się przed linią rozgraniczenia, a nie na niej. Polska, Niemcy i Hiszpania sceptycznie podeszły do wysłania jakichkolwiek wojsk. Rozmówcy mieli jednak zgodzić się co do konieczności zwiększenia wydatków na obronność. Szczyt został zwołany przez prezydenta Francji Emmanuela Macrona po Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa. Obecny na niej wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance skrytykował politykę elit europejskich. Z kolei Keith Kellogg, specjalny wysłannik prezydenta USA do spraw wojny na Ukrainie, powiedział, że Europa nie będzie obecna przy stole rokowań. Negocjacje Waszyngton-Moskwa w sprawie konfliktu mają się wkrótce rozpocząć w Arabii Saudyjskiej. W czwartek z delegacją rosyjską ma spotkać się Marco Rubio, szef amerykańskiej dyplomacji. Wcześniej na spotkaniu w siedzibie NATO w Brukseli sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych Pete Hegseth powiedział, że siły europejskie będą musiały strzec pokoju na Ukrainie, jeżeli uda się go wynegocjować. Nie będą one jednak objęte gwarancjami wynikającymi z artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego.
W Unii Europejskiej nie ma obecnie jednolitego stanowiska wobec propozycji misji stabilizacyjnej na Ukrainie. Są tylko stanowiska poszczególnych państw członkowskich. Mamy więc inicjatorów, są to Francuzi. Prezydent Macron dokładnie rok temu zaproponował to jako pewną ewentualność. Są państwa bardziej entuzjastycznie do tego nastawione, to jest Wielka Brytania. Są państwa, które nie wykluczają swojego udziału, na przykład Szwecja czy Polska, i takie, które są o wiele bardziej sceptycznie, tutaj zwłaszcza z dużych państw, Niemcy i Włochy. Natomiast oczywiście wszystko zależy od okoliczności, w jakich taka misja miała być przeprowadzona. Inny kontekst to jest sytuacja, w której na Ukrainie nadal toczą się działania, a inny kontekst jest wtedy, kiedy mamy do czynienia z misją stabilizacyjną, która miała być swego rodzaju gwarantem zawieszenia broni. Natomiast wszystkie te projekty obecnie mają charakter wybitnie polityczny, gdyż w sensie wojskowym siły zbrojne państw europejskich nie są przygotowane do tego, żeby jednocześnie realizować plany obronne NATO i uczestniczyć w takiej misji, która wymagałaby zaangażowania przynajmniej na poziomie kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy. W tej chwili trudno sobie wyobrazić tak skokowy wzrost liczby żołnierzy w siłach zbrojnych państw europejskich, żeby takie zaangażowanie na Ukrainie miało charakter realistyczny, a jednocześnie realizowane były plany związane z odstraszaniem na flance wschodniej.
Tłumaczy Łukasz Maślanka z Ośrodka Studiów Wschodnich. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer jako pierwszy europejski przywódca zadeklarował, że jego kraj może wysłać kontyngent na Ukrainę w ramach sił stabilizacyjnych po osiągnięciu porozumienia.
Premier Szwecji Ulf Kristersson z kolei powiedział, że rozważa takie posunięcie. Prezydent Finlandii Aleksander Stubb przekazał, że Stany Zjednoczone wystosowały zapytanie do państw europejskich o to, jakie siły są w stanie rozmieścić na Ukrainie. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nawoływał z kolei do utworzenia europejskiej armii w obliczu niepewnego wsparcia ze strony USA.
Pomysł Armii Europejskiej to jest potwór z Loch Ness, który wyłania się co jakiś czas w debatach, zwłaszcza w Parlamencie Europejskim. W tej chwili Unia Europejska, zarówno struktury podległe Wysokiej Przedstawiciel do spraw polityki bezpieczeństwa i polityki zagranicznej, jak i Komisja Europejska zajmują się zupełnie innymi inicjatywami. Z jednej strony wsparciem przemysłu obronnego, to jest to, czym zajmuje się Komisja Europejska, z drugiej strony wzmacnianiem pewnych struktur planistycznych, sztabowych, przygotowywaniem Unii do działań ekspedycyjnych w ramach nowej formy grup bojowych Unii Europejskiej. Jednak są to zdolności całkowicie szczątkowe, które nie mogą w żadnym wypadku pełnić roli zalążka Armii Europejskiej. Będą to siły państw członkowskich oddane na określony czas, na 6 miesięcy pod wspólne dowództwo unijne. Unia Europejska ma jednak swoją rolę we wzmacnianiu zdolności wojskowych państw członkowskich i wspomaganie ich w realizacji planów ewentualnościowych NATO, przede wszystkim poprzez projekty pozwalające na wspólne zakupy broni, dofinansowanie unijne na zakupy broni. Mówi się także dużo o przeznaczeniu poważnych środków na cele obronne jeszcze przed nową perspektywą budżetową. W grę wchodzi nawet kwota 500 miliardów euro, która miałaby zostać zorganizowana przez państwa członkowskie poprzez wspólne zadłużenie i pieniądze te miałyby iść na dalsze wsparcie wojskowe dla Ukrainy, na szybkie uzupełnienie zdolności wojskowych państw członkowskich oraz na wsparcie przemysłu zbrojeniowego i wsparcie ambitnych projektów obronnych, takich jak na przykład Tarcza Wschód, Tarcza Obrony Powietrznej, czy przedsięwzięcia z zakresu cyberbezpieczeństwa i zapobiegania zagrożeniom hybrydowym. Gdyby zapadła zgoda polityczna, kompromis wokół tego wspólnego zadłużenia na cele obronne, a państwem, które w tej chwili najbardziej stanowczo się temu sprzeciwia, są Niemcy. Zobaczymy, jaka będzie tam sytuacja po wyborach. To byłby to bardzo silny sygnał zarówno w stronę rywali Unii Europejskiej, takich jak Rosja, jak i sojuszników, takich jak Stany Zjednoczone, które są niezadowolone z obecnego poziomu wysiłku Europejczyków wkładanych we wspólną obronę.
Dodaje Łukasz Maślanka.
Wołodymyr Zełenski odrzucił amerykańską propozycję umowy w sprawie eksploatacji złóż metali ziem rzadkich. Z ofertą do Kijowa przyjechał Scott Bessent, sekretarz skarbu USA. Według informacji Financial Times zakładała ona, że Stany Zjednoczone staną się właścicielami połowy złóż w kraju. W ten sposób Ukraina odpłaciłaby się im za dotychczasową pomoc zbrojną i finansową. Zełenski ma jednak oczekiwać, że dostęp do złóż zostanie powiązany z amerykańskimi gwarancjami bezpieczeństwa dla Ukrainy. Chciałby także, żeby inne państwa, w tym europejskie, także wydobywały metale w kraju. Tymczasem druga strona miała jedynie przekonywać, że sama obecność amerykańskich instalacji wydobywczych będzie odstraszać Rosję przed ponownym atakiem. Szacuje się, że Ukraina posiada zasoby cennych minerałów, takich jak lit, tytan czy grafit, warte kilka bilionów dolarów. Część z nich leży jednak na terenach zajętych przez Rosję lub w pobliżu frontu. Liderzy niemieckich partii politycznych starli się w debacie telewizyjnej na tydzień przed wyborami do Bundestagu. Alice Weidel, kandydatka Alternatywy dla Niemiec na kanclerza, mówiła, że Donald Trump jest najlepszym człowiekiem do zakończenia wojny na Ukrainie. Apelowała też, by Niemcy przyjęły rolę neutralnego mediatora w konflikcie. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance spotkał się z Weidel przy okazji Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa, co zostało odebrane przez niemiecki establishment polityczny jako ingerencja w sprawy wewnętrzne w przededniu wyborów. AfD w sondażach cieszy się poparciem na poziomie 21%, co daje jej drugie miejsce. Na pierwszym miejscu jest Unia Chrześcijańsko-Demokratyczna z poparciem 29%. Jej szef Friedrich Merz krytykował obecnego kanclerza Olafa Scholza z Socjaldemokratycznej Partii Niemiec za to, że szczyt poświęcony odpowiedzi na działania administracji Trumpa w zakresie bezpieczeństwa Europy organizowany jest przez Francję, a nie Niemcy. Robert Habeck z Zielonych, pełniący funkcję wicekanclerza, stwierdził, że wydarzenia podczas Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa powinny być traktowane bardzo poważnie, ponieważ administracja Trumpa przypuściła frontalny atak na zachodnią wspólnotę wartości. Zieloni cieszą się 13% poparciem, a SPD 16%. Południowo-koreańska agencja odpowiedzialna za ochronę danych osobowych zablokowała możliwość pobierania aplikacji DeepSeek w kraju. Ma ona nie spełniać wymogów ochrony informacji o użytkownikach. Jeżeli zostanie to poprawione, dostęp do aplikacji będzie przywrócony. Ponadto jeśli ktoś pobrał ją wcześniej, wciąż może z niej korzystać. Według agencji chiński startup odpowiadający za aplikację miał przyznać, że częściowo zaniedbał kwestie związane z bezpieczeństwem danych. Niedawno włoski organ odpowiedzialny za kwestie danych osobowych polecił DeepSeekowi zablokować chatbota w aplikacji z podobnych powodów. Firma nie udzieliła komentarza w tej sprawie, natomiast rzecznik chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych na początku lutego powiedział, że rząd przykłada szczególną wagę do bezpieczeństwa danych osobowych i nigdy nie poleciłby firmie prywatnej zbierania ich z naruszeniem prawa. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.